Wyobraź sobie, że w Twoim wnętrzu mieszka dziecko, które regularnie wysyła Ci sekretną wiadomość. Nieoczywistą, ukrytą, lecz stale wpływającą na Twoje życie. To dziecko jest Twoim wewnętrznym przewodnikiem, choć często jego głos jest zagłuszany przez codzienność. Często nie zdajemy sobie sprawy, że wiele naszych dorosłych wyborów, reakcji czy decyzji w relacjach, pracy czy codziennych sytuacjach jest kierowane właśnie przez te subtelne sygnały z przeszłości. Nasze doświadczenia z dzieciństwa kształtują to, jak patrzymy na siebie, innych i świat wokół nas. Z psychologicznej perspektywy wewnętrzne dziecko to symbol emocji i wzorców, które zbudowaliśmy we wczesnym okresie życia. To ślady emocjonalnych doświadczeń, które nosimy w sobie na co dzień, nawet jeśli nie jesteśmy ich świadomi. Te ślady odciskają swoje piętno na naszej teraźniejszości, wpływając na nasze zachowania, przekonania i sposób, w jaki radzimy sobie z wyzwaniami życia dorosłego. Wielu dorosłych nie zdaje sobie sprawy, że ich emocjonalne reakcje, które wydają się im naturalne, mają swoje źródło w dzieciństwie. To właśnie w tych pierwszych latach życia kształtują się nasze najgłębsze lęki i przekonania, strach przed odrzuceniem, poczucie bycia niedocenionym czy lęk przed porażką. Często te reakcje są tak zakorzenione w podświadomości, że wydają się nam normalną częścią dorosłości, a ich korzenie są ukryte w doświadczeniach dzieciństwa. Te dziecięce mechanizmy obronne manifestują się w dorosłym życiu w różnych sferach, wpływając na nasze relacje, karierę czy finanse. Na przykład osoba, która ma trudności z asertywnością, może nieświadomie powielać wzorzec braku głosu z dzieciństwa, kiedy jej potrzeby nie były słyszane ani respektowane. W relacjach międzyludzkich brak pewności siebie w konfrontacjach może wynikać z doświadczeń, kiedy jako dziecko było się karanym za wyrażanie własnego zdania. Z kolei lęk przed niepowodzeniem w pracy może być zakorzeniony w przeszłości, kiedy jako dziecko nie udało się spełnić oczekiwań rodziców. Każdy z tych przykładów pokazuje, jak bardzo nasza dorosłość jest kształtowana przez ukrytego sterownika, nasze wewnętrzne dziecko. Twoje wewnętrzne dziecko nie komunikuje się bezpośrednio słowami, ale wysyła subtelne sygnały, które często przejawiają się w emocjach, zachowaniach lub uczuciach. Emocje takie jak gniew, smutek czy lęk mogą być oznaką, że coś z przeszłości domaga się uzdrowienia. Kompulsywne zachowania, takie jak nadmierna praca, niekontrolowane zakupy czy unikanie konfrontacji, również mogą wskazywać nie, na niezaspokojone potrzeby z dzieciństwa. Uczucie pustki lub wewnętrznego braku to częste wiadomości, jakie wewnętrzne dziecko wysyła, kiedy te potrzeby nie są świadomie rozpoznawane i zaspokajane.
Odkrycie, jakie wiadomości wysyła wewnętrzne dziecko, wymaga introspekcji i refleksji. Jednym z kluczowych narzędzi jest zadawanie sobie pytań w sytuacjach, kiedy doświadczamy intensywnych emocji lub reakcji, które wydają się przesadzone. Pytania takie jak skąd to znam lub kiedy czułem, czułam się podobnie, mogą pomóc w połączeniu obecnych doświadczeń z przeszłymi. Praktyki takie jak prowadzenie dziennika emocji, medytacja czy terapia mogą stanowić bezcenną pomoc w odkrywaniu źródeł naszych podświadomych wzorców, a w zrozumieniu i w zrozumieniu, co nasze wewnętrzne dziecko próbuje nam przekazać. Wzorce zachowań z dzieciństwa, które nosimy w sobie, często pozostają ukryte ze względu na mechanizmy obronne, które nasza psychika rozwija, aby chronić nas przed bólem emocjonalnym. Mechanizmy te, takie jak racjonalizacja, znajdowanie logicznych, ale fałszywych powodów swoich działań, wyparcie, nieświadome usuwanie bolesnych wspomnień z umysłu, czy projekcja, przypisywanie innym własnych ukrytych emocji, sprawiają, że prawdziwe źródła naszych problemów pozostają niewidoczne. Często w dorosłym życiu mamy wrażenie, że nasze reakcje są odpowiedzią na bieżące wydarzenia, podczas gdy w rzeczywistości mogą być głęboko zakorzenione w dawnych emocjonalnych ranach. Aby odkryć te ukryte wzorce, trzeba najpierw dostrzec i zrozumieć swoje mechanizmy obronne. Terapia może być skutecznym narzędziem w tym procesie. Terapia poznawczo-behawioralna pomaga w identyfikowaniu zniekształconych wzorców myślenia i przekształcaniu ich w bardziej realistyczne i zdrowe przekonania. E F T, opierając się na delikatnym stymulowaniu punktów energetycznych na ciele, może wspierać uwalnianie głęboko zakorzenionych emocji i przekonań. Praca z ciałem, tak jak terapia somatyczna, pomaga odkryć i przepracować traumy, które zostały zapisane w naszej fizyczności, co daje możliwość uwolnienia ukrytych wzorców z poziomu zarówno umysłowego, jak i fizycznego. Kluczem do przełamania tych wzorców jest uważność na to, co dzieje się wewnątrz nas oraz chęć świadomego konfrontowania się z bolesnymi uczuciami zamiast ich unikania. Uzdrawianie wewnętrznego dziecka to proces, który obejmuje trzy kluczowe etapy: zrozumienie, akceptację i integrację emocji oraz doświadczeń z przeszłości. Pierwszym krokiem jest rozpoznanie i zrozumienie, jak przeszłe wydarzenia wpływają na teraźniejsze życie. To moment, w którym zaczynamy dostrzegać, jak dawne rany sterują naszymi emocjami, decyzjami, a nawet relacjami. Następnie kluczowe jest zaakceptowanie tych doświadczeń, uznanie ich zamiast uciekania od bólu.
W tej fazie możemy poczuć współczucie dla swojego młodszego ja i zrozumieć, że robiliśmy wszystko, co mogliśmy, by poradzić sobie z trudnymi emocjami. Kiedy te elementy są już w pełni zaakceptowane, przychodzi moment integracji, świadomego scalania przeszłych emocji i doświadczeń z naszą dorosłą tożsamością. Na tym etapie praca nad wewnętrznym dzieckiem prowadzi do poczucia większej harmonii i pełniejszego życia, gdzie przeszłość nie dyktuje już każdej reakcji i decyzji, a jest raczej cennym źródłem mądrości. W procesie uzdrawiania wewnętrznego dziecka nie chodzi tylko o naprawienie przeszłych ran, ale przede wszystkim o odkrycie swojej autentycznej natury. Uwalniając to dziecko, zaczynamy odkrywać, kim naprawdę jesteśmy, bez obciążeń narzuconych przez przeszłość. Wówczas rodzi się możliwość, by działać z miejsca prawdy, w zgodzie z tym, kim jesteśmy, a nie z kimś, kim musieliśmy się stać, by przetrwać trudne momenty dzieciństwa. Ten proces otwiera nas na pełniejsze, bardziej świadome życie, które nie jest zdefiniowane przez przeszłe zranienia, lecz przez autentyczne doświadczenie bycia sobą. Praca nad uzdrawianiem wewnętrznego dziecka nie wymaga od razu intensywnej terapii. Można zacząć od prostych, codziennych praktyk, które pomogą nawiązać kontakt z tą częścią siebie. Praca z wewnętrznym dzieckiem to nie tylko uzdrawianie ran z przeszłości, ale również odkrywanie naszej ukrytej mocy i pełni potencjału. Zrozumienie, skąd pochodzą nasze emocje i reakcje, to pierwszy krok na drodze do większej samoświadomości i harmonii. Gdy uwolnimy się od wpływów przeszłości, zaczynamy budować życie pełne spełnienia, miłości i równowagi. Jeśli ten temat rezonuje z Tobą i chciałabyś, chciałbyś pogłębić pracę nad swoim wewnętrznym dzieckiem, zapraszam Cię do udziału w moim kursie uzdrawiania wewnętrznego dziecka. Stworzyłam go, aby krok po kroku przeprowadzić Cię przez proces odkrywania i uzdrawiania emocjonalnych blokad, które mogą wpływać na Twoje obecne życie. Kurs jest przestrzenią, w której znajdziesz praktyczne narzędzia, wsparcie oraz bezpieczne miejsce do głębokiej transformacji. To szansa na pełniejsze życie zgodne z Tobą, bo teraz jest ten czas, aby wziąć stery w swoje ręce. Dołącz do mnie i rozpocznij podróż ku uzdrowieniu, aby zbudować silniejszą, bardziej autentyczną relację z samym sobą i światem. Twój wewnętrzny spokój i poczucie własnej wartości są w zasięgu ręki.